Siemka Tomas. Czas na wideo. Mianowicie dzisiaj testujemy trochę ziółek z apteki, z buteleczki. Ktoś mi ostatnio zaproponował drinka. Jak zwykle się nie zgodziłem, tłumacząc się, że prowadzę, ale po prostu po 10 latach testowania różnych tam trunków człowiek może mieć już dosyć, a takie coś może się okazać zbawienne, jak w ogóle przyjdzie ci do głowy myśl, żeby sobie coś wypić. Wystarczy coś takiego i cię to wykurzy z dala od czegokolwiek, a zarazem jest lepsze. To trzeba się przygotować. To sobie otworzę na popitkę. No to testujemy. Zdrowie. Och, choroba. Ach, chrzanie. I normalnie czujesz się, jakbyś se walnął setę. A tu jest, ile to jest? 100 gram, no to powiedzmy 120 ml, czyli niecały liter. Zaraz jeszcze raz spróbuję, ale muszę się trochę odchillować. Ja pierdzielę, ale to ryje banie, stary. Normalnie jest taki chill. No to jeszcze raz. O, człowieku. Zajebista opcja.
Normalnie jakbym whiskacza z gwinta walił. Pomieszanego z żubrówką. <laughs> No, ja nigdy nie byłem za mocnymi trunkami, ale to po prostu jest jeszcze bardziej zaorane od ciężkich naprawdę trunków, bimbrów i tym tak dalej. Normalnie siekana. <laughs> Ale co tam jeszcze? <laughs> Już minęło tydzień czasu i jeszcze jest pół butelki. No to co robimy? Badziewie do badziewia.